Nie śpieszyło ci się.
Też cię miło widzieć.
Ten film był taki shitowy, stary.
No nie wiem.
Czy ty się bałeś?
Ja... Nie, po prostu nie był taki zły.
Mhm. No jasne. Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Połowicznie.
Wal się.
Wiesz c...
Co? Żyjesz?
Tak, tak, tak.
Nie wyglądasz. Dobra, ale czego chciałeś?
Wiesz, ten horror jednak nie był taki dobry. Weź wbijaj do mnie i oglądamy następny.
No i to mi się podoba.
For clothes that Tristan Long. At Bold three Detergent Plus Fabric Softener. Spray. Relief.
You two take care of Lavery.
Only intended for a plain cat.
Które chcesz?
Eee, chipsy?
Git, to się pospiesz. Co to odwalasz?
Ja? No?
Dobra, nie ma czego gówna, tylko wstawaj. Co ci się dzieje?
Mi? Nic.
To czego się drzesz?
Nie krzyczę.
Mhm.